Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. W naszym studiu kolejny gość w naszym cyklu prezentacji kandydatów wyborów samorządowych. Kolejnym wyborem naszym jest pan Andrzej Polański. Czy z tych Polańskich?
Dzień dobry. Nie, nie z tych Polańskich, o których pan myśli, panie redaktorze, ale z Polańskich z Bielska-Białej.
Czas na reżyserię czegoś w naszym mieście. Co skłoniło pana do podjęcia roli reżysera działań w Bielsku-Białej?
Jak wspominałem wcześniej, jestem bielszczaninem. I z tegoż też powodu mieszkam tu na co dzień, żyję, pracuję, prowadzę firmę i wiele rzeczy w tym mieście, według mojej oceny, wymaga zmiany. Po pierwsze, prowadzę firmę w centrum miasta przy ulicy Cechowej i wiem, jak ogromnym problemem dla wielu mieszkańców jest znalezienie miejsca parkingowego. Ostatnio, jadąc do biura, około czterdzieści minut zajęło mi znalezienie tego miejsca.
Do zaparkowania.
Do zaparkowania, tak, dokładnie.
Czyli parkingów jest za mało i to przede wszystkim skłoniło pana do tego, żeby wystartować?
Jest za mało i są w złym stanie.
Tak. Mhm.
To jest jedna z, z rzeczy.
Kiedyś był taki plan budowania piętrów, piętrusów, czyli takich piętrowych parkingów. Nie wiem, czy to chyba zamarło.
Zapewne, jak pan zauważył, to tych parkingów nie ma.
Mhm.
Bo ja ani jednego takiego nie widzę.
Mhm. Kiedyś był taki w Klimczoku, chyba, o ile się nie mylę, czy istnieje.
Był, który jest od wielu, wielu lat zamknięty, na którym nie można, nie można postawić samochodu, zapewne z, z uwagi na to, że jest to już dosyć stara konstrukcja, zaniedbana, nie nadaje się, nie nadaje się do użytkowania.
Mhm. Mhm.
A jest wiele miejsc, w których takie parkingi mogłyby powstać i były plany, żeby powstały.
Ale nie powstały.
Nie powstały.
Czyli w pana planach jest powstanie tych parkingów.
Między innymi tak.
Między innymi. Co jeszcze? Co jeszcze? Znaczy inaczej, z reguły motywacją do tego, żeby wystartować w wyborach, są pewne osobiste rzeczy w takim układzie, bo panu brakuje miejsc do parkowania i chciałby pan je stworzyć.
Dokładnie tak. To jest, to jest jeden z takich aspektów. Kolejną sprawą jest to, że dosyć często poruszam się po mieście pieszo
Mhm.
i przez ostatnie, ostatnie miesiące był problem z oświetleniem miejskim. Ja do dzisiaj nie mam oświetlenia na swojej ulicy, na osiedlu Słonecznym. Jest zepsute, nie jest wyłączane, ale jest zepsute. Sam miałem kilka dosyć poważnych, może nie zdarzeń, ale takich możliwych zdarzeń, gdzie, gdzie do, w, w nocy idąc, idąc przez, przez miasto było niebezpieczeństwo jakiegoś, jakiegoś wypadku. Znam kilka osób, które osobiście dostały jakby rykoszetem podczas, podczas wyłączania świateł.
E, I do dzisiaj mają jakieś tam problemy, problemy przez to zdrowotne. No jednak bezpieczeństwo mieszkańców jest bardzo ważną, bardzo, bardzo ważną kwestią z uwagi na to, że w bezpiecznym mieście więcej osób chce mieszkać, tak?
Troszkę mnie frapuje to sformułowanie, jak to można dostać rykoszetem przez zgaszone światło, ale chodzi o to, że światło zostało zgaszone i w tym momencie mogła nastąpić jakaś...
Znaczy nawet nas, nie mogła, tylko nastąpiły po prostu zdarzenia, e, zdarzenia niebezpieczne.
A, okej.
Gdzieś tam w nocy na ciągu mm, ulicy Michałowicza kolega dostał po prostu w nogę samochodem, tak, bo nie zauważył e, kierowca, kierowca mm, chodnika.
Mhm. Mhm. A, czyli, czyli ten brak oświetlenia na drogach po którejś tam godzinie to jednak jest problem dość duży.
To jest problem.
Mhm.
Dokładnie tak. Tak samo można sobie sprawdzić w statystykach policji, że zwiększyła, zwiększyła się ilość przestępstw w centrum miasta, bo nieoświetlone ulice, nieoświetlone miasto prowadzi do tego, że no, wiele osób może się czuć bezkarnych. Tak?
Mhm. Mam świadomość tego, że na przykład kamera siłą rzeczy, bo kamery w mieście się znajdują, ale jak nie ma światła, to nic nie widać.
Kamery są. Jakość mhm. tych kamer to jest inna sprawa i też kamera nie, kamera nie działa w ten sposób, że widzimy wszystko naraz.
A.
Tak? Kamera ma jakiś zakres i widzimy tylko kawałek.
Myślę, że kamera też nie potrafi obronić za bardzo.
Takiej sytuacji jeszcze nie spotkałem, żeby kam- kamera bezpośrednio obroniła e, jakąś osobę.
Mhm. No, ciekawe.
No chyba że jakiś e, dar od Boga, zdarzenie losu i akurat wpadłaby.
Tak. Nie musiałby być jakiś fotoreporter z kamerą, który byłby i akurat mógłby tą kamerą zareagować, ale to zupełnie skomplikowana sprawa.
O. To zdecydowanie tak. To myślę, że ciemną nocą to nawet za bardzo reporterzy nie chodzą po mieście, tak?
Jasne. A propos... No, jakiś nocny program. Jeżeli chodzi o realizację rzeczy, które, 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 które są takie najbardziejsze dla pana, to, jest, to są te parkingi, to jest kwestia oświetlenia.
Mhm.
Są jeszcze jakieś inne kwestie?
Tak, zdecydowanie. Kolejnym takim dosyć problematycznym aspektem życia w naszym mieście jest brak miejskiego planu zagospodarowania przestrzennego.
Mhm.
Zdarzają się sytuacje i to dosyć często, że wśród domków jednorodzinnych, osiedlu, którym każdy myśli, że kupił, zamieszkał, urodził się, wychował, wśród domków jednorodzinnych do końca życia będzie wśród tych domków mieszkał, a tu nagle w pewnym momencie powstaje czteropiętrowy, kilkusegmentowy budynek, budynek deweloperski. Dzięki uchwaleniu Miejskiego Planu Zagospodarowania Przestrzennego możemy uniknąć takich sytuacji, więc jeżeli w planie zagospodarowania będzie, że jest to dzielnica domków jednorodzinnych, to nigdy tam nie powstanie żaden, e, żaden apartamentowiec. E, a w tym momencie wygląda to w ten sposób, że są wydawane tak zwane wuzetki, czyli warunki zabudowy i w każdym mieście, w zależności od chęci urzędników, może powstać rzeczony właśnie apartamentowiec. Jest to ogromny problem, możemy w wielu miejscach zobaczyć, że właśnie takie budynki powstają, pomimo sprzeciwu okolicznych mieszkańców.
No to rzeczywiście jest pewien problem. To znaczy, co stoi na przeszkodzie? Właściwie to jest tak, że już całkiem niedawno rozmawialiśmy na ten temat z jednym, z jedną z osób, która była gościem w naszym programie. <clears throat> Zresztą z liderem waszej listy.
Tak, dokładnie.
I to jest problem, który, który, który się przewija już w takim układzie drugi raz w naszych rozmowach.
Czy wiele rzeczy będzie się przewijało kilka razy z uwagi na to, że ten program jest wspólny, że działamy razem i e, ważną właśnie rzeczą w działaniu jest to, aby działać jednym głosem, tak?
A, okej.
Żeby nie kłócić się między sobą, zwłaszcza e, w swoim gronie, ale żeby stworzyć taki jeden, e, jeden front, tak?
Mhm. Mhm. Ten wasz front składa się z osób, które są zarówno w Konfederacji, jak i poza nią.
Czyli w, w Konfederacji tak de facto e, mało kto jest, e, bo Konfederacja liczy sobie tam tak de facto kilka osób.
Bezpartyjni? Mhm. Czyli bezpartyjni i paru konfederatów.
Tak, zdecydowanie tak.
Okej, a pan jest?
E, w sumie nie jestem bezpartyjny, nie jestem konfederatą, gdyż jestem członkiem partii Nowa Nadzieja.
Aha.
E, jestem też sekretarzem tutaj naszego okręgu.
Mhm.
E, i bardziej właśnie, e, bardziej tutaj w tym, w tym kierunku gdzieś, gdzieś to było stworzone.
Mhm, mhm. Okej, okej. <clears throat> A propos motywacji, to już wiemy, że bardzo często są to osobiste motywacje. Jest jakiś konik, którym chciałby się pan zajmować a propos bycia radnym?
Czy tak, to są głównie te parkingi, tak? Bo sam osobiście
Ale z tego, co ja wiem, to pan też jest człowiekiem kultury.
takim okazjonalnym mógłbym rzec, aktorem, za dużo powiedziane, dawno, dawno temu amatorem aktorskim, gdzieś z zamiłowania, z mniejszymi sukcesami, ale jednak.
Aktorem. Mhm. Mhm.
Teraz na co dzień, nie powiem, że jestem mało kulturalny, bo to, to by źle zabrzmiało, mało kulturowy, o, że tak powiem, bo gdyż mam mało czasu, prowadzę dwa biznesy, plus jeszcze pracuję w, w kolejnej firmie, także bardzo, bardzo dużo zajęć takich zarobkowych, ale zdarza mi się, mam tę okazję, że mogę muzycznie bardziej tutaj uczestniczyć w, kul- w kulturalności, w kulturze naszego miasta, bo też troszeczkę amatorsko, okazjonalnie grywam na gitarze, próbuję śpiewać, uczę się grać na bębnach, także też zależy mi na tym, żeby, można by tak rzec, co prawda jest to dosyć spory,
Nie ma czasu. Mhm. Mhm. O. O. Człowiek orkiestra. A instrumenty, gitara elektryczna, gitara... E,
elektryczna, akustyczna, klasyczna.
ale nie za jednym razem.
Nie, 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 aż takich umiejętności to nie mam, to są raczej gdzieś umiejętności, powiedzmy, Troszeczkę większe niż ogniskowe, ale nie są to umiejętności sceniczne, gdzieś koncertowe.
Mhm.
Natomiast jest to rzecz bardzo dla mnie ważna. Przez to też zależy mi na tym, żeby ta, ta kultura, ta muzyka w Bielsku się rozwijała, tak?
Mhm.
No bo sam, zresztą tak jak pan redaktor wspomniał wcześniej, jednym z najważniejszych rzeczy, które kieruje ludzi do e, kandydowania w samorządach, są właśnie osobiste względy.
Osobiste.
No i to jest jeden z kolejnych moich względów osobistych.
Mhm. Okej. Jest też jakiś wzgląd, który dotyczy y, wsparcia między innymi goprowców, z tego co słyszałem.
Czyli tutaj bardzo e, bardziej zawodowo e, goprowców, e, jednostki O S P, gdyż w jednej ze swoich działalności mam okazję ze wspólnikiem produkować przyczepy ewakuacyjne. Są to przyczepy do ewakuowania e, poszkodowanych z trudno dostępnych miejsc.
Mhm.
Tam, gdzie wóz bojowy nie dojedzie, tam, gdzie nie dojedzie karetka, tam dojedzie właśnie kład z naszą przyczepą.
Mhm.
Dzięki temu zwiększamy bezpieczeństwo ludzi na szlakach, zwiększamy bezpieczeństwo ogólnie mieszkańców tak bardziej e, trudno dostępnych, bardziej nieprzejezdnych e, okolic, gdzieś wysoko w górach, głęboko w lesie, e, czy w przyszłości, mam nadzieję, również na morzu i, e, i jeziorach.
O, proszę bardzo. W naszym studiu gościem był pan Andrzej Polański, kandydat, no właśnie skąd, z jakiego regionu naszego miasta?
Znaczy jest, jest to okręg numer trzy, czyli takie ścisłe centrum plus Biała Wschód, Osiedle Słoneczne. Praktycznie od ulicy Piastowskiej do ulicy Karpackiej, od ulicy Andersa do ulicy Żywieckiej. Plus tam takie dodatkowe, dosyć specyficzne pod względem wyglądu elementy. Okręg wyborczy, który można zobaczyć na moim Facebooku, wygląda troszeczkę jak szpieg z krainy dreszczowców. Dlaczego? Nie mam pojęcia, ale może zmienimy to i akurat nasz okręg będzie nie szpiegiem z krainy dreszczowców, tylko będzie jakimś takim pięknym, przyjaznym dla, dla mieszkańców, dla przedsiębiorców, dla wszystkich odwiedzających miejscem.
Mhm. Przyjaznym. Niech tak będzie. Jeszcze raz przypomnę, gościem jest Andrzej Polański. Dziękuję Państwu za uwagę. Koledzy za przybycie do studia.
Również dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.
To